Anna Kamieńska. Poetyka. Nie wystarczy być pisarzem dlatego, że schwytano za dzikie skrzydła gęś o tłustej szyi, że w pajęczynach strychu chodzi kotka po stracie dzieci, że zdumiewa się pełna krowa rykiem odłączonego cielęcia. Nie trzeba niepokoić drukarni dlatego, że widziało się przestrach dziecka umierającego wśród katolickich śpiewów, że litość szarpnęła nad dziewczynką biorącą lalkę w ramiona, że współczuło się z garbatą dziewczyną, gdy zakochana suszyła włosy, że widziało się ostry płacz rozstania wstrząsający plecami mężczyzny i od Żydówki bitej na ulicy odwróciło się spojrzenie. Lękam się, że żadne z tych uczuć nie prowadzi do nowej literatury. A jednak jestem pracowitą matką lęków, mówi poezja.